Witam Cię na pielęgnacji wieczornej. Rozpoczynam ją od spięcia włosów, żeby mi nie przeszkadzały. I drugim krokiem, a właściwie pierwszym krokiem pielęgnacji wieczornej jest demakijaż oczu i ust. I robię to dwufazowym płynem do demakijażu. Szybciuteńko, żeby nie przeciągać. Jest to najlepszy płyn, jaki może Ci się zdarzyć. Namoczyłam dwa waciki i teraz przykładam te waciki do moich oczu. Pięknie je masuję, delikatnie, nie pocieram, bo nie ma takiej potrzeby. I chciałam Ci powiedzieć, że ten płyn to taki płyn, który rozpuści makijaż i normalny, i wodoodporny. Teraz wystarczy tylko, że jednym ruchem skieruję wszystko do noska i zobacz, cały makijaż jest już na waciku. Teraz wystarczy tylko doczyścić, odwracając wacik na czystą stronę i makijaż oka gotowy. Dlaczego najlepszy? Dlatego, że nie podrażnia. Mogą go stosować osoby, które mają soczewki, mogą go stosować osoby, które mają doklejane rzęski, dlatego że on nie rozpuszcza. Polecany przez optyków, ponieważ nie podrażnia, nie robi filmu. Kolejnym produktem jest płyn micelarny. I chciałam Ci powiedzieć, że płyn micelarny to taki produkt, który służy tylko do rozpuszczenia makijażu. Nie myjemy buzi płynem micelarnym. On po prostu tylko ma za zadanie rozpuścić. I teraz już będziemy myć, pielęgnować buźkę właśnie cudownym zestawem. To są produkty, które Ty już masz w swojej łazience. Rozpoczynamy od mleczka. Niewielką ilość mleczka nakładam, zobacz, używam tylko tyle. Nakładam na dłonie, rozgrzewam i nakładam na twarz. Można delikatnie zmoczyć wodą i teraz poświęć temu Kilkanaście sekund. Pomasuj tą swoją buzię. Mleczko ma za zadanie oczyścić, nawilżyć, odbudować oraz wypolerować Twoją buzię, ponieważ ma takie drobniuteńkie drobineczki, które delikatnie oczyszczą, otworzą pory, wymiotą wszystko to, co jest niepotrzebne. Chciałam Ci powiedzieć, że to jest ważny ten pierwszy krok, żebyś naprawdę chwilę poświęciła temu myciu, ponieważ zależy nam na tym, żeby ta buzia była dokładnie umyta. Teraz spłukuję wszystko pod bieżącą wodą i oczywiście osuszam ręczniczkiem. Pamiętaj, żeby to był tylko i wyłącznie Twój ręczniczek. Nie pozwalaj nikomu używać ręcznika, którym wycierasz swoją buzię. A dlaczego? Dlatego, że każdy z nas ma inną florę bakteryjną, każdy z nas ma inne składniki na swojej skórze. Nie mówię bakterie i inne rzeczy. I to ten ręczniczek ma być tylko i wyłącznie Twój. Kolejny produkt to krem pod oczy. I chciałam Ci powiedzieć, że nałóż odrobinkę tego kremu, popatrz, taką maleńką kuleczkę na paluszek, na którym nosisz pierścionek i obrączkę. Rozdziel tą kuleczkę na dwa te palce i teraz tu na wysokości kości jarzmowej, jak kończy Ci się kość jarzmowa, wklep krem pod oczy. Pamiętaj, nie wklepuj wysoko, nie ma sensu, dlatego że skóra i tak pięknie podrenuje sobie cały ten kremik i nawilży, odświeży i odbuduje, dlatego że jest to krem, który ma składniki działające na zmarszczki. To, co zostanie, delikatnie możesz rozprowadzić na powiece górnej. W pielęgnacji wieczornej kolejnym produktem jest regeneracyjny eliksir na dobranoc. Zobacz, on ma takie kuleczki, dlatego Że ma te kuleczki, w tych kuleczkach zamknięte są peptydy. To takie białka biomimetyczne, które działają na naszą skórę bardzo mocno odbudowującą, bo po 35 roku życia nasza skóra już nie produkuje tyle kolagenu i elastyny i ona po prostu zaczyna się starzeć. Dlatego kosmetolodzy wymyślili, że właśnie zamkną w tym strażniku właśnie na dobranoc peptydy biomimetyczne, które będą zabezpieczać naszą skórę przed starzeniem. No i co? Dwie pompeczki lub trzy tego produktu również delikatnie rozprowadzamy i rozgrzewamy na dłoniach i rozprowadzamy na twarz. On ma za zadanie w nocy regenerować i odbudowywać Twoją skórę. Pamiętaj, ja dzisiaj jestem w bluzeczce, ale Ty, jak będziesz robiła swoją pielęgnację wieczorną, to skończ ją tutaj, bo twarz nasza to również szyja i dekolt, a szyja również jest wizytówką kobiety. Najszybciej się starzeje. Kończymy całą pielęgnację ekskluzywnym kremem przedłużającym młodość. Jest to krem, który zadba o to, żeby Twoja skóra była zawsze piękna, nawilżona i odbuduje ją, a Ty zobaczysz, jak z każdym użyciem kondycja Twojej skóry będzie się poprawiać. Życzę Ci dobrej nocy, dobranoc.